Udając, że mamy pomysły czy cokolwiek innego, to byśmy tutaj zaczęli w takim razie te gigantyczne pole nauki produkować, budować, ogarniać. To tu na pewno postawimy sobie tą podstawową, wymagającą no, dwóch podstawowych po prostu składników. Dobra, to byśmy postawili sobie w takim razie tu po całości. To od razu ulepszone byśmy dali. Yy, dobra, i to byśmy też obrócili. Yy, dobra. I tak, tu byśmy postawili sobie też, yy, wiecie, no od razu takie długie, z grubej rury, tak, żeby po prostu produkować wszystkiego szybko. Yy, w dużych ilościach, yy, czy tam może bardziej odpowiednich ilościach. O. I w sumie ten schemat moglibyśmy zostawić do... zastosować do każdej takiej podstawowej nauki. A, i bałwan jednak jestem. Znaczy jednak. Nie kwestionowałem tego, ale yy, no. <clears throat> Yy, bo tu można było po prostu zrobić tak. Dobra. I tu, no, jak mówiłem, kopiujemy sobie to rozwiązanie. Dobra, i teraz tak. Tu sobie damy, że to będą zwykłe pakiety naukowe. Tu będą logistyczne. No i dobra, i teraz wypadałoby podłączyć komponenty te, które są potrzebne, czyli miedziane płytki i żelazne koła zębate. I panie i panowie, mamy naukę. Będziemy mieć zaraz znowu naukę. A do logistycznych, jak rozumiem, były podajniki potrzebne i coś tam jeszcze, co nie? Yy, taśmociągi i podajniki, właśnie. Taśmociągi i podajniki. To zrobimy tutaj analogiczną w zasadzie konstrukcję. Dobra, mając już w zasadzie dwie nauki, no czas przygotować nowe drzewko, w sensie nowy, wiecie, sposób budowania, yy, który da nam no w zasadzie trzy nauki. W sensie, wiecie, na trzy te wjazdy. Dobra. I czego potrzebujemy w jakich ilościach? Dwa granaty, dobra, czyli to nie ma znaczenia. Znaczy mury mają lecieć oddzielnie. <laughs> Dobra, to mury przeciągniemy sobie tym dalej. Dobra, no i wiadomo, tu kopiujemy sobie to rozwiązanie i przeciągamy tak naprawdę na całej długości. To przy okazji, no tak, mając granaty, byśmy, oj, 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 chemiczne pakiety naukowe zaczęli przygotowywać.
I mówię to no, z lekkim bólem. Chociaż dobra, chemiczne pakiety naukowe po drugiej stronie będziemy stawiać, to na bank. Dobra, to tak, byśmy potrzebowali jeszcze tutaj jednego okienka, drugiego, trzeciego. Yy, dobra, i tu wiadomo, przeciągamy. No i wiadomo, to by mogło... Tak, tak. Dobra, i tu chemiczne pakiety naukowe. <clears throat> Dobra, i wiadomo, to no, gdzieś tam byśmy produkowali ręcznie, znaczy ręcznie dalej. I dobra. I tu w zasadzie do samego końca możemy ciągnąć się, dobra. I no cóż, tu będziemy mieć znowu wszystko już tarczone, więc jedyne co, no to czekać trzeba, czekać. Jezu, ale mnie to boli. Wszystko było gotowe, czyściutko. I się nagle okazuje, że brakuje nam podstawowych składników. Jezu, straszne to. Dobra, tu przygotujemy sobie następny ten na stanowisko, no właśnie, do odbierania. Tylko tu zmienimy sobie na użytkowe pakiety naukowe. I zrobię coś no, równie prostego, czyli po, zwyczajnie to, no widzicie, skopiuję. Bo właśnie na tym polega engineering, na kopiowaniu działających rozwiązań. Oj, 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 oj. No to, żem się popisał. No i tu mamy początkową naukę, fajnie. A, i mamy ich dwa i pół tysiąca i tak i tak, prawie trzy. No to kurczę, ja się martwię o takie pierdoły, jak tu jest taki zapas. Dobra, czas na produkcyjne pakiety naukowe jeszcze i lecimy z gigantyczną strefą nauki, tak jak planowałem i y, chyba na tym zakończymy transmisję, bo widzę, że są, no niestety, ciągle duże problemy z internetem. Dobra, i teraz tak. Tu sobie zmienimy te wszystkie rzeczy i będziemy potrzebować, no znowu może, możemy sobie szybko i łatwo ustalić trzydzieści torów. Ok, czyli że na pewno w pojedynkę jadą tory. Ponownie kopiujemy te same rozwiązania. Czy to jest matematycznie poprawne? Czy to jest w ogóle zgodne z jakąkolwiek etyką? Czy czymkolwiek, wiecie, jakimś planem działania, zagospodarowania, czegokolwiek? Zapewne powiem wam, że nie. Ale mnie to też tak średnio interesuje, no co poradzę. Jakby to ma wyglądać ładnie, znaczy ładnie, to ma działać, może tak, a nie wyglądać. Dobra, no i tyle powinno nam styknąć.
Dobra, i tu wiadomo. Podajnik i skrzynka pasywna. Dobra. Dobra, i gdzieś będzie trzeba zbudować rzeczywiście taką gigantyczną strefę nauki. Jakby nie patrzeć, mamy tutaj kawałek pola do dyspozycji. Pol, istny poligon doświadczalny. A tu nawet drzewa są swoją drogą. Kurczę. Żyć, nie umierać. Okej, no dobra. I tu byśmy postawili sobie drugą podstację. Nie wiem, to skasujemy. Tak patrzę, patrzę, patrzę. Ta jest zasilanie, więc dobra, tu możemy skasować. Rzeczywiście. Dobra. I wiecie, i byśmy... No właśnie to tak to zbudowali w sumie. I wszystko to by leciało z jednej skrzynki. Polecam. Z jednej? No dobra, przesadzam może, ale jedno jest pewne. Tu musimy, musimy, możemy się pozbyć tych rzeczy. No dobra, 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 dobra. Wiecie, to teraz gigantyczne skupienie, trzeba wytężyć te ostatnie szare komórki po to, żeby to w ogóle mogło zadziałać. Niech pomyślę, niech pomyślę. Bo w, najgor- w najsłabszym mamy po dwie te. Ile jest tej nauki? Będzie jeszcze więcej, przypomnę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Mhm. Siedem, a mamy dwie, no to to nie przejdzie. Dobra, wiecie co, zrobimy jeszcze inaczej. Zbudujemy to w najprostszy możliwy sposób. W mało dumny i wiecie, taki wręcz wieśniacki bym powiedział. A mianowicie zbuduj-, zbud-, zbudujemy piramidkę. Okej, to będzie działać. No to działa. E, ogólnie to sukces. Chyba. Znaczy zobaczymy jak z tymi, wiecie. No jak z tą całą nauką i w ogóle. Jak na razie, no to tak wiadomo, sobie powoli, powoli nadjeżdżają. Udało się, dobra. Czyli jako tako to działa. No to wiecie, tu po prostu sobie zrobię masówkę tego, co mogę, co chcę. Yy, no, wiadomo. I będzie dobrze, jak to mówię. Będzie dobrze. Każdy będzie zadowolony. Dobra, także ja wam pięknie dziękuję za towarzyszenie mi. No i trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć.